No i teraz zajrzymy do budek ponownie, do naszych maluchów. No myślę, że to już będą na pewno ostatnie lęgi, dlatego że no noce robią się chłodne. Wczoraj mieliśmy 0 stopni. No i były tego wyniki w budkach, potem wam opowiem. Dzisiaj było tylko 7 stopni, no znacznie cieplej niżeli wczoraj, natomiast no dla tych maluszków to jest jednak zimno. Zwłaszcza jak są dopiero wylęgnięte, jeszcze bez opierzenia żadnego, takie łyse skórki to tragedia, że tak się wyrażę. Też to zauważyłem, że te faliste teraz znacznie więcej jedzą niż powiedzmy latem. Daję im oczywiście po garści teraz tego ziarna więcej do miseczki niż dawałem, czyli już mają 15 garści na tą ilość ptaków. No wydaje mi się, to jest dużo, dużo, dużo. Wiem, że latem jak dawałem 12 garści, po garści mniej, to zostawało proso. Wysypywałem nawet tutaj do tego pojemniczka metalowej takiej tacy, żeby sobie po prostu potem przebierały. No i faktycznie one przebierały, bo one tam tak cały czas wędrują tutaj po tej ziemi, po podłodze. Zresztą widać, ile tu jest tego pożywienia. To nie tylko, że tam są łuski od prosa, natomiast są i jak widać warzywka. Zresztą co tu dużo gadać, widać, że ptaszki jednak faktycznie schodzą i później dojadają to wszystko, dlatego tak tu nigdy nie sprzątam do końca. No z powodu tego, że pewno jest zimno, potrzebują więcej energii i stąd zapotrzebowanie jest większe na jedzonko. Także też to dobrze wiedzieć, dobrze o tym pamiętać i dawać im jednak więcej tego jedzenia. Pozaglądamy do budek. Ja wcześniej mówiłem, że będziemy do budek zaglądać, bo chcę zobaczyć już, jak one dorastają, co się tam dzieje w tych budkach, dlatego że no troszkę się, powiem szczerze, obawiam o te ptaszki. No tu jeśli mam, tak jak widzimy, no takie spore, spore już. No jeden jest taki, widać, że dużo mniejszy, natomiast tamte są już całkiem opierzone, więc tutaj się na pewno nic nie stanie, są 4 sztuki. I myślę, że te 4 już na pewno dotrwają. Natomiast zaraz zobaczymy, bo nie pamiętam teraz, wczoraj też zaglądałem do budek właśnie. No i tu widać kolejny. O tym chciałem powiedzieć. Wczoraj zabrałem stąd jednego maluszka. Spójrzcie, dzisiaj jest kolejny. Ja go wyjmę już, bo to... Widziałem go, biedulka. No spójrzcie, spójrzcie, jaki mały.
Jego braciszki opierzone, duże. A ten się pewno wykluł z jakiegoś ostatniego piątego czy szóstego jajka 12 dni później. No i stąd widać różnicę właśnie. Ten. Także już jeden jest martwy. Wczoraj wyjąłem, tak jak powiedziałem, dwa maluszki. No tu są, ale to jest parka dorosła z tego co widzę. To nie są maluszki. <laughs> Myślałem, że maluszki, samemu bym się oszukał. Tu nic nie ma w tej budce. Ta budka jakaś taka w ogóle pechowa jest. Ta różowa. Niewiele tutaj się w niej dzieje. Tu wysoko, tak szczerze powiem, też nie wiem, czy tam coś jest, to sam będę zaglądał poprzez kamerę do tego, że tam nie mogę wyżej sięgnąć. No tu też widać już spore te maluchy są. No to tak to wszystko wygląda, że jakby za tydzień miało wyjść z budy. No tak pewno nie będzie. Tu nic nie ma. Zobaczymy w kolejnej niebieskiej. No spójrzcie, też już te maluchy są dosyć duże. Opierzone, czyli tutaj też się już nie obawiam, powiedzmy, o ich przyszłość. Zajrzymy. Tu też tylko kamerkę włożę, dlatego że o, widzę. Są maluszki. No takie mniejsze niż gdzie indziej, natomiast no już też widzę, że w piórkach, także tam. No i tu duże również. Musiałbym tam zajrzeć, bo nie jestem pewny, czy tak patrzyłem, czy przez kamerkę. Też zaglądam przez kamerkę i tak z bliska nie bardzo widzę. Proszę bardzo. Kolejny, tak mi się właśnie wydawało. Tak mi się wydawało właśnie do światła zaglądam. Spójrzcie, jaki duży. No ale jeszcze nie miał na sobie piór, więc mógł po prostu zmarznąć. No szkoda, właśnie tak zawsze mi szkoda tych małych. Wczoraj dwa, dzisiaj dwa. Już cztery maluszki mi odpadły. No mam nadzieję, że to takie będą ostatnie już straty, dlatego że tak jak patrzyliśmy w tamte budki, no już te duże są. Kurde, szkoda mi tych małych.
No nie wiem, co będę robił teraz, jeśli chodzi o... Myślę, że może się zrobi zimno, bo tak się zastanawiam przez moment, czy nie zatykać im budek po prostu już teraz, jak już te młode wszystkie powychodzą, żeby całkiem zlikwidować i pozamykać, żeby już mi tych jajek nie znosiły. Wiadomo, będzie taka temperatura jak teraz, to w ciągu dnia, bo jest słonecznie, jest ciepło. No to one się jeszcze zaczną te jaja znosić, nie myśląc o tym, że w nocy będzie zimno. Także no nie wiem. Będę musiał nad tym się zastanowić. Tak myślę, może w te budy się będą chować. No nie umiem powiedzieć. Tu się jeszcze widzę karmią, w tej zielonej. Dobrze, nie karmią. Dzisiaj tak samo odrzuciłem im jajeczko. Tego pewno jajeczka już nie będzie widać. No myślę, że tu są jakieś fragmenty jeszcze. Tu jest fragment tego jajeczka. Także pierwsze to jajeczko znika. No ale bardzo się cieszę z tego. Ono jest takie pożywne dla nich teraz. Także mam nadzieję, że te maluszki zdążą po prostu wykarmić. Nie będę zabierał tych maluszków do środka. Mam zrobioną wolierkę, już pokazywałem wcześniej. I z takim zamiarem się zanosiłem, pamiętam, któregoś razu, natomiast pomyślałem, że jednak nie, dlatego że one, co prawda dwa lęgi zrobiły tylko, to nie jest dużo. I nie są jakieś tam takie wyczerpane, ale no jednak niech sobie te pół roku w tą zimę bardziej odpoczną, nabiorą sił. Większość z nich musi dorosnąć. To są co prawda odebrane wszystkie młode. Jeden młody właśnie jest, bo ja ciągle o nim gadam. Ten na samym końcu, ja go może troszeczkę zbliżę, pokażę go bardziej. O, co tam fruwa? Na samym końcu przy ścianie. To jest maluszek z którejś z tych budek, nie wiem nawet z której. I on tylko jeden tu mi został. Ja tak ciągle myślę go zabrać, zabrać i co przyjdę po prostu jakiś filmik nagrać i zacznę opowiadać o nich, to mi się one przypominają, że... Ale to jedna sztuka tylko już jest, także... Będę uciekał, bo widzę, że one się wszystkie piętrzą do jednej miseczki. Te miseczki są puste, dlatego że stoję bliżej nich, to nie chcą tu jeść, a wszystkie tam, więc nie będziemy im przeszkadzać.